O, bokiem, bokiem, bokiem! Golić końcówkę?
Siema, Nikodem z tej strony. Jacek się spóźnia, a o właśnie jedzie. Dobra. Siema.
Witaj, podróżniku. Wiesz, gdzie dzisiaj jedziemy?
Cze- nie wiem, powiedz mi.
Autodrom Pomorze.
O, zajebiście.
Tak, Autodrom Pomorze się mówi, nie?
To chy chyba tak. No, poczekaj, kurwa, mam ciężki plecak.
Tak, podaj aparat. A słyszałeś, jak stuka, nie?
To znaczy, co, nawet nie, nie zwróciłem uwagi. No dawno czegoś nie to.
No właśnie, kurwa, nie, nie, nie stuka jakoś dziwnie, nie?
Piękny jesteś, wiesz?
Dziękuję.
To ja dziękuję.
Też tak uważam. Oj, dobra, spotykamy się z Erykiem. Na Cirku na nas miał czekać.
No, lokowanie produktu.
Po co jedzie, po co jedzie, po co jedzie? Fordzik.
Co, coś? Ja pierdolę eskort.
Czekaj, Japońcy, dzisiaj, dzisiaj lubimy Japońcy, tak?
No, no nie, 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 dzisiaj nie.
Nie, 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 Ford, nie, nie, nie.
Japońcy są najlepsze, kto uważa inaczej, nie zna się.
Tak, do czteropaka łap hot doga za piątaka. No to co czteropak do nagrywania, nie?
No.
Żeby tak przyjemnie się robiło.
Co? Honda Civic.
Dzisiaj z Nikodemem będziemy robili relacje. Jak to wyjdzie, zobaczymy. Czy to wyjdzie, też zobaczymy. <laughs> Jesteśmy wdzięczni J D M trzy M za akredytację medialną. Mam nadzieję, że was nie zawiedziemy. Chodź, przedstaw się do kamery. Kim, kim jesteś?
Ja? Przechodniem jestem tylko, zwykłym.
Aha, czyli nie startuje pan.
Przyszedł... Nie. Kurwa, jaka fura. Moje, no co, no, jeden osiem turbo, tak? <laughs> jeden dziewięć R L, duże wtryski, sto trzydzieści kunia, ale jak zaciągnie na jedynie, to o kurwa, nie?
Jest du- dużo fajnego materiału tutaj.
Bardzo dużo, tak.
Bardzo dużo.
Y, bardzo mi się podoba, bo wszystko ma jedną wspólną cechę.
Yy... Wszystko jest japońskie.
Y, wszystko jest japońskie, tak? Ja jestem dużym fanem, nie wiem, czy widać. Y, no nie widać, ale jestem dużym fanem.
Nie widać.
Pierwszy mój y, taki, y, że tak powiem, taki event. Mam wrażenie, że nie jestem zestresowany, paradoksalnie. Mam wrażenie, że będzie się, będę się dobrze bawił.
Idziemy nagrywać dalej innych, inne załogi i tak dalej. Kto tu do mnie wypisuje? Duolingo. Nie zrobiłem hiszpańskiego.
Się zastanawiam, kiedy mi pójdzie. To zdążę wymienić. W jaki czas celujemy?
Tak pięćdziesiąt cztery, żeby było, to by było dobrze.
Ile tu mamy nalatane?
trzysta sześćdziesiąt pięć, sześć prawie.
O, to niedużo, to do, dopiero się dotarło.
<laughs>
Ale jest lux wersja z szyberdachem. Co...
Tak, na bogato. Szkoda, że bez V T K.
Tak. Akorda szóstkę miałem jako pierwsze auto i też dojebana zabawka.
No fajne te Hondy są w ogóle, nie?
No, dużo radości dają, nie?
A.
A który rocznik to jest?
dziewięć dziewięć.
dziewięć dziewięć. O, to ładny stan tego środka jak na dziewięć dziewięć.
No, ładny.
Widzia... Że tak powiem, widziałem gorsze. <laughs> Startujecie, to powodzonka.
Tak, dzięki.
Jak się czujesz po pierwszym przejeździe?
W pierwszym przejeździe.
Audio nagrywasz?
No, widać. Nie nagrywam.
E, zajebiście, generalnie.
To poczekaj, dobra, może jednak nagrywam.
Tak zwany turbo profesjonalny.
Dobra, zamknij ryj. Dobrze. Jak się czujesz po pierwszym przejeździe, Eryk?
W pierwszym przejeździe?
Kraśnik, żebym widział na nagraniu.
E, no.
Ja się czuję zajebiście, szczerze. Bardzo mi się podobało, to mój pierwszy raz. Jest wpyte, jest zajebiście.
Mhm.
Tylko że jest pewien minus.
No.
Jeżdżę chujowo. <laughs> Jak na razie, jeżdżę bardzo, jeżdżę bardzo chujowo.
No ale to pierwszy raz na track dayu jakby, więc to nie ma, nie, nie możemy mieć tobie tego za złe, tak?
No, pierwszy raz. Jo, to prawda, pierwszy raz.
Wiesz.
Ale czuję, że auto chce mi pozwolić na więcej, nie? Jakby, tylko że ja źle zakręty biorę. Jakbym brał lepiej zakręty, to ona też by się posłuchała i by było lepiej. Czas aktualnie, bo pewnie też o to zapytacie, to wyprzedzę.
No, no. Okej.
pięćdziesiąt cztery dwadzieścia dwa, najszybsze okrążenie.
Najważniejsze, że jednak, wiesz, przyjechałeś tutaj, co nie? Więc chce, chcesz jednak poprawiać jakieś tam swoje umiejętności, dążyć do bycia coraz lepszym, co nie?
Tak. To prawda, no, no.
Jak widzisz, że jest miejsce, jeszcze miejsce do poprawy, to tylko zajebiście.
Serio.
Może ja będę prowadził wtedy Mazdę.
E,
Ty chcesz? A wie, słyszałeś, co mówił Adam, że jak ładnie poprosisz, to może każdy wsiąść.
Co jest?
to się...
Serio, tylko musisz mieć kaskę.
Ja chyba nie chcę ładnie poprosić, ja się boję tego auta.
Czemu się boisz tego auta? Ja mam strasznie chujowe czasy.
Ja się boję, że ja rozpierdolę jak...
Nie, nie, że ty ka kasztanie.
Ale ty nie, ty nie, ty nie możesz, ty będziesz jako, ty będziesz jako pilot. Ty będziesz siedział na pasażerce.
<laughs> No się pilot, będziesz na pasażerze, no.
Ja ci nigdy w życiu nie dam tego auta prowadzić na trackdayu, co ty sobie myślisz?
<laughs>
Ja pierdzielę, już rozmarzył się.
Się właśnie nie rozmarzyłem!
<laughs> Nie no, rozmarzyłeś się, bo myślałeś, że ja ci proponuję przejażdżkę, żebyś ty prowadził.
Że... No właśnie, to ci poprowadzić, no.
Prawda? Ko- kończymy ujęcie.
Nieprawda? Dobra.
No.
I kup garagę.
Jest, jest.
Będę z Dewaldem teraz stać.
Mikrofonu nie włączyłem.
Mamy za piętnaście dwunastą. E, jazdy tak w zasadzie już dwie godziny trwają. E, na ten moment taki bilans to dwa auta wypadły ze, z trasy. Na szczęście bez większych szkód. Jeden to Lanewo, gdzie nic się nie stało poważnego samochodowi. A drugie no to już Integra wyleciała, ale to już gorzej wyglądało. Na szczęście Przynajmniej po karoserii nie było nic widać.
No zderzak dostał, a tak to...
Eee, zderzak tylko dostał, no. Czeka nas jeszcze parę godzin tego wydarzenia. Jest na razie bardzo fajnie, pogoda sprzyja i, e, i krótka przerwa na posiłek dla kamerzystów i, i lecimy dalej nagrywać i, e, i fotografować dla was całe zdarzenie. Wszystko możecie też obserwować jak zawsze na koncie Trinity, na którym na Instagramie wrzucamy od razu to, co się dzieje, to, co robimy, także nastąpiła <laughs> kłótnia mała między tutaj nami, między mną a Nikodemem. Kto będzie to montował?
A nie, Eryk, na spokojnie, zresztą tu nawet na nagraniu. Odblokujesz ten telefon?
No dwa dziewięć zero dwa.
To. Na, na spokojnie, wiesz co? Bo to teraz zauważyłem, to linię masz fajną, co nie?
No. No.
Tylko zobacz. E, jeszcze jedna rzecz, bo tutaj ten zakręt jest dosyć ślepy tutaj wyjście, co nie?
No.
Na spokojnie, to, to tu jest ładnie, jest git, tutaj trafiasz Apex, fajnie. Zobacz. Jeszcze na spokojnie pół metra masz po lewej. O nie, bo wcześniej musisz gaz zacząć, zac zaczynasz przyspieszać, bo masz jeszcze sporo ten, żeby...
Jo. Tylko wiesz jak jest? Ja tak, ja, że, ja tak mam, że dokręcam kierownicę, a auto dalej ta, cały czas tak samo skręca i ja instynktownie po prostu odpuszczam gaz przez to.
No, rozumiem, rozumiem, ale na, na spokojnie jeszcze, wiesz, wcze- bo to ja rozumiem, bo tu ślepo jest, po prostu nie widać tego.
Nie?
Na spokojnie gaz, o nie, bo wcześniej, nie?
Mhm. Dobra.
Robimy loga paliwowego. Jeszcze jest tak na kurwa dwie trasy do drzewa.
Dotykam.
Nagrywaj relację na ten, na fonie.
Ja nie mam telefonu, ja zostawiam telefon, żeby mu nastrój nie dodawać.
Tak?
Już mu wystarczająco dodaję teraz.
Kurwa, no w sumie o pięćdziesiąt kilo więcej.
To co?
Dobra.
Dobra, leć się ustawiać.
No jadę, jadę się ustawiać. pięćdziesiąt jeden, kurwa, chciał.
Numery dwadzieścia, osiemnaście i dwa, proszę się ustawiać.
Biegniemy. Eryk, pamiętaj, czego się nauczył kolega po fachu, nie?
Pamiętajcie, jebać epkę.
Dasz radę, poprawić czas.
Ej, spokój. Zobaczymy.
Ja zrobię jedno okrążenie i będę analizować.
Nie ma się czego bać.
Podmianka safety.
Szysz! Co to tu przyjechało? Ja pierniczę.
Słuchaj, mamy taką złotą zasadę, że jak jest Trackday imprezy, zawsze otwiera jakiś klasyczek, który ma powiedzmy czterdzieści pięćdziesiąt lat, coś koło tego, a safety zawsze jest jakaś zabaweczka młodsza. Była Supra, teraz R C.
No ta, musi, musi doganiać, że tak powiem, na tym torze, nie?
No tak, wiesz, musi być samochód gotowy, żeby wyjeżdżać w razie W ogniem na tor, więc...
No ta.
Ty musi... Siema. Ty musiałeś aż tak robić?
Siema.
Nie wiedziałem, że to będzie na, na relację.
Czemu?
Ej, głupio mi teraz.
Jak ci głupio?
No głupio mi, bo na trzecim zakręcie wypadłem z toru, a piszę, że poprawiłem czas X D.
Czemu? No bo poprawiłeś, lol.
No poprawiłem, no.
No poprawiłem, no. <laughs>
Kurwa, skromny. Poprawiłem, ale chuj, no.
szesnaście?
Przedstaw się.
Co?
Cześć, jestem Maciek, bardzo lubię Hondę Civic oraz szybką jazdę.
Nieważne, czekaj. Twój żart dalej.
Eee, Powiem wam tak, Witek Kikin, pozdrawiam i życzę miłego dnia. Pamiętajcie, jebać epkę.
Chciałem jak tam pizza. Z ananasem, ja pierdolę.
Dobra.
Zajebiście.
Dobra.
Tylko z ananasem.
Jest ananas i jest zajebiście.
Dokładnie tak. Te mikra krzycz. Dawaj. No to tak cicho.
No, no.
I talerzyki idą do E trzydzieści sześć.
Pozdrawiam.
Jadłem pizzę, niesamowite.
Ale mam przebitkę, jaką je pizzkę.
Tutaj proszę nagrać vloga, ten pan.
Nagrywam vloga.
Goli, goli końcówkę.
Golisz końcówkę?
Kurwa, ja nie wiem, co ci mam na to odpowiedzieć. Tak, szczerze. Końcówkę.
Niko.
Hmm?
No.
High five.
O! Czy to oficjalne już?
Oni tam Red Bulla dawali za friko, czy nie?
A co?
Red Bulla. Red Bulla za friko.
Red Bulla za frajer. <laughs> A Red Bulla za frajer. Idziemy po Red Bulla wszyscy?
Jo, ja
Idziemy po Red Bulla. Red Bull, Red Bull. Mm, Red Bull. Mm, Red Bull.
Mm, Red Bull. Red Bull.
Red Bull. Mm, Red Bull.
Red Bull. Red Bull.
Red Bull. Red Bull. Czekaj, fokus łapie.
O, Red Bull.
Widać. No.
Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź. Red Bull.
Weź mu dolej do, do baku.
O.
Do, do, do domu skrzydeł. Eryk, co pijesz? Co masz, Gracjan?
Red Bull.
Red Bull?
Wtedy będę musiał szybciej, będę lecieć na torze, a nie jechać.
No tak, tak.
Są trzy różne szkoły.
No ja pierdolę. No i która jest słuszna, Eryk?
Ja lubię Red Bull. Najbardziej szczerze mi smakuje Red Bull. Ale tak nie, nie, nie do kamery, tak nieironicznie.
Ja też,
<laughs> A nie do kamery, tak, tak. O, oglądają, oglądają to, słuchają, Red Bull. Red Bull.
Tu też już mają Red Bulle.
Tu już piją.
Tu już Red Bullki są pite.
Vlogi?
Vlogi, no.
No kamera.
Do, do after movie.
Będę sławna?
No, na waszym kanale.
Pozdrawiamy.
Ty się zjarałeś tylko na nosie. Jacek, pokaż się.
Ty się bardzo spaliłeś.
Na karku też. No. No. Mam ochotę cię tak, wiesz, tak...
I am black.
Uuu, takich rzeczy proszę nie mówić.
Dobra, sorry. Cofam.
Tak, dobrze.
mister Barack Obama, sorry.
Medium rare.
Medium, medium rare. Już jest kurwa well done.
Tak.
Bardzo chciałbym już być bogaty, żeby mieć wypierdolone, znaczy, dalej szanować to auto, nie? Ale żeby mieć już na tyle wylane, że nowy komplet opon, nie? Masz, masz, bierz, nie?
Ciepło, grzeje mi na łeb
sześć, dwadzieścia, osiemnaście, przygotowują się.
No jest, doczekał się.
W torbie jest Fanta.
Yeah, boy.
Ostatni przejazd.
Oby nie, oby nie, oby przedostatni. Oby, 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 oby jeszcze jeden był.
Bardzo fajne obszycie wnętrza.
Dzięki. Też się mega.
Sama żona robiła.
O!
To ona, to ona.
Ja szanuję takie przeróbki, sam się lubię bawić, kurde, też w, w środek. W zewnątrz mam stok, ale w środku jest odwalony.
Bo w środku najwięcej czasu spędzasz, nie?
No dokładnie, to samo mówiłem moim, nie?
Ja tylko czekam, aż kierownicę jeszcze zrobię, sobie zrobię.
No kierownicę ja muszę też.
Bo też zegary to też są wymienione całe, nie?
No.
Już, już.
Powodzonka.
Nie, nie, dzięki.
O, bokiem, bokiem, bokiem!
Tak zwana pajzda.